Witaj w Klockaście fanklocków.pl, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków.pl. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków.pl, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy. Możliwe, że to będzie najkrótszy klockast w historii serii, ponieważ w tym tygodniu w klockowym świecie no może nie działo się absolutnie nic, ale było tego naprawdę niewiele. Jak to zresztą zwykle bywa w drugiej połowie lutego, która właśnie się zaczęła, ale zapraszam i może znajdziecie coś dla siebie. Standardowo zaczynamy od lego.pl, a tam trochę padaka. Po raz chyba trzeci albo czwarty pojawia się tam w promocji ciężarówka do przeprowadzek, którą wyrwiemy za dość sporą kwotę i nie jestem pewien, czy jest to warte, aczkolwiek ta ciężarówka na wtórnym rynku już jest w cenie katalogowej, także nie jest aż tak źle. A do tego jako gratisy pojawiły się również polybagi z konkretnych serii Friendsowy, Disneyowski i City. Za zakupy z konkretnych tych właśnie serii dostajemy te polybagi. Nie jest to absolutnie nic wartego dużej uwagi, badum cs, zrymowało się ładnie. Natomiast cała ta promocja potrwa do końca lutego i raczej nie spodziewamy się, że coś w międzyczasie wpadnie dodatkowo. Także z tych promek opłaca się skorzystać, jeżeli naprawdę musicie koniecznie coś kupić, nie wiem, na prezent. Natomiast z większymi zakupami poczekałbym do początku marca. I tutaj od razu dodam, że wczoraj, czyli w sobotę wieczorem, pojawiło się zdjęcie nowego gratisu planowanego właśnie na marzec, który dołącza do peletonu planowanych gratisów. Mamy już chyba 3 ujawnione zestawy, które powinny pojawić się w najbliższym czasie. Jeden z nich wisi aż od stycznia, także powinniśmy w przyszłym miesiącu dostać tego trochę więcej, być może z okazji nowych premier, które pojawią się w dość dużej ilości, ale jak na razie jest po prostu słabo. Drugą najważniejszą wieścią tego tygodnia jest oczywiście rozpoczęcie głosowania na siódmą serię BrickLink Designer Program i tutaj mamy niemal 400 projektów, na które można głosować. Ja osobiście powiem, że chyba nic mnie aż tak nie zachwyciło. Oczywiście mamy wiele projektów polskich projektantów, które możecie znaleźć wylistowane u nas na stronie i do ich wsparcia zachęcamy przede wszystkim. Natomiast zupełnie szczerze, ta edycja jakoś nie urywa tyłka, no ale może pod koniec, jak już będziemy widzieć te projekty, które faktycznie się zakwalifikowały, to coś tam wpadnie w oko. No ale z drugiej strony przynajmniej może będzie można oszczędzić trochę pieniędzy, nie wydając ich na nowe zestawy.
Poza tym, jeżeli chodzi o ujawnienia, to na lego.pl pojawiły się wreszcie BrickHeadsy z Transformersów. To jest coś, na co ja osobiście czekam, bo zawsze lubiłem tę serię, a do tego dostaliśmy pierwsze info o drugim zestawie z Architecture i ma to być zamek Neuschwanstein. Jeżeli źle wymawiam, to wybaczcie mi, niemiecka wymowa nigdy nie była moją mocną stroną, ale prawdopodobnie wiecie, o który chodzi. To jest ten zamek, który najpewniej był inspiracją dla zamku Disneya, tego Disneylandowego. Ten zestaw ma składać się z niemal 3500 elementów. Ma wyjść w sierpniu tego roku. No i jest to odpowiedź LEGO na wiele, wiele próśb społeczności, aby ta konkretna budowla została wreszcie z Architecture wydana. No ale to również na razie jest plotka. No i żeby dobić minuty, to jak zwykle zaproszę na fanklocków.pl, gdzie regularnie wrzucamy listy wycofań. Pojawiła się również lista wycofań z Cobi, jeżeli chodzi o przełom 2024 i 2025 roku, bo tutaj też trochę modeli spółek znika. Ja nawet sam nabyłem jeden czy dwa modele z tej listy, żeby potem nie obudzić się z ręką w nocniku. No ale poza tym to w sumie wszystko, nie licząc na przykład dwóch filmów na YouTubie, które wrzuciliśmy. Jeden z nich dotyczący mojej mini makiety z budowy z LEGO City możecie również zobaczyć, bo wydaje mi się, że jest to całkiem fajny materiał. No ale tak ogólnie, to tak jak wspomniałem, nie działo się za wiele, a więc dziękuję Wam za wysłuchanie tego krótkiego odcinka i zapraszam za tydzień. Mam nadzieję, że po znacznie więcej zawartości. Trzymajcie się. To był KLOCkast fanklocków.pl. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow.pl.